Słuchajcie, jestem Loli i jest ze mną TheAsirxes.
Cześć.
Jak zwykle. Ten, co się domaga jedzenia co chwilę.
No.
I jesteśmy znowu na mapie Square Survival.
Tak.
Survival. I dzisiaj co robimy?
No, ja na wstępie zdejmę tabliczkę, bo zrobiłem 64 pochodni.
Mówiłem mu, żeby nie zrobić poza odcinkiem, to on oczywiście swoje.
Co to za odcinkiem? Moglibyśmy zrobić równie dobrze, nie wiem. Poza odcinkiem. Dobra, to chodź, budujemy most na kolejne piętro.
No. Aha, i coś pokażę, co ja zrobiłem, jak Asirxesa nie było.
To ty coś robiłeś, kiedy mnie nie było?
O fuck, creeper.
Co ty robiłeś? Ale gdzie ty to zrobiłeś?
Ty już to widziałeś. Chodź na górę.
Lol, nic nie widziałem.
Widziałeś.
Aha, dobra, wiem.
To jest farma drzewek.
To co przed chwilą zrobiłeś. Czy z rana?
Nie. Co zrobiłem? No, z rana. Jezu!
<laughs>
<laughs> Dawaj. Znalazłem Fapsia. I jego dzieci. Szybko!
Masz itemy swoje! LOL!
On jak dużo zniszczył, ja nie mogę.
Rób te schody.
Ale mi spamił na Skype'ie akurat teraz.
O lol.
<laughs> Fajnie to wyglądało.
No.
Ogólnie najprawdopodobniej na serwerze był kolega Asirxesa, który już się z Asirxesem nie koleguje i nam zniszczył trochę rzeczy.
A!
Ale to odbudowaliśmy.
A tak, tutaj są diaksy. Znaleźliśmy je poza odcinkiem, ale postanowiliśmy nie kopać ich bez was. Czekaj, ja muszę to... Okej, czekaj, najpierw ten. Potem... Lol, boję się, że po tym będzie.
Ja mam pomysł.
Nie ma!
Ej! No to się...
Co ty zrobiłeś?
Wyjdź! Wyszłeś?
Nie!
No to wyjdź! A żyjesz?
Tak!
A ja nie będę żył.
Jedno serce!
A ja nie mam jak żyć, bo ja tam...
O lol! O lol! O lol! O lol!
Weź to zatkaj tam czy co, nie wiem.
O lol! O. Dobra, idę ci to zatkać.
O lol, o lol.
A!
O lol, o lol. O lol, o lol. O, na górze mamy grzyby. Nie, twoje itemy się spaliły prawie wszystkie.
Zginąłem?
No. Na przykład nie ma twojego miecza ani łopaty.
Ja nie miałem łopaty akurat.
Aha. Czekaj, jeszcze tutaj. A nie, jest twój miecz, jest.
A kobel się spalił?
Nie.
Ile jest kobla?
Nie, masz. To twoje. To twoje, to twoje, to twoje, to twoje, to twoje, to twoje i to twoje.
A kilof? A jest.
Ja idę zrobić kilof z tych diaksów, bo mamy zadanie, żeby zrobić portal do piekła. To będzie nam potrzebny obsydian, a żeby wykopać obsydian, potrzebny nam jest diaksowy kilof.
A wiesz, co mi się wydaje?
Co?
Że obsydian
O lol, cofkę miałem.
może być gdzieś tam. Na innych piętrach, ale dobra, zrób. Akurat są 3 diamenty, to chyba to trzeba zrobić.
No tak.
Ty, a weź, wiaderko z wodą jeszcze weź.
Dobra, wiaderko będzie dobrze, ale z wodą to już będzie ciężej.
No co, mam nieskończone źródełko.
No tak jak tak. Okej, zobaczymy, czy nie popsuję tego nieskończonego źródełka. Nie, nie popsułem.
O nie, pochodnie nie mam. Weź pochodni trochę zrób.
Teraz będzie... No, mam 64 przy sobie.
A no tak, no to...
A może wezmę... Czekaj, zrobię drugie wiaderko.
Po co?
Mamy żelazo.
Po co? Nie rób!
No dobra, to zrobię...
Po co ci? Ale powiedz najpierw po co.
No, chcę ten obsydian zrobić i wykopać, ale dobra, już dwa razy.
No to przecież jednym wiaderkiem to możesz.
No, a no tak, dobra.
O, grzyby są. Znaczy jeden grzyb. A nie, drugi też jest.
To nie rozwalaj go, ja chcę zobaczyć.
Ej, jest jeden grzyb, a drugi nie urósł. I nie ma go jak wyrosnąć, bo tu musi być ciemno czy coś, nie wiem.
No.
Lol. Ale trole! Ten kostek to troll.
LOL!
I to robimy jeszcze do następnego piętra dzisiaj, bo coś mało tego jest.
No, super. Świetnie. Poszłem po obsydian bez diamentowego kilofa.
A przynieś jeszcze mączkę kostną.
Dobra, a po co?
No, wyrośniemy drugiego grzyba. O kurde. A tu to już tutaj umiejętnie trzeba zrobić. Kurde, chmura mi przelatuje przed oczami. O, żelazo.
To wykop żelazo.
Zaraz, tylko...
Lol, co ja robię?
Co robisz?
Zagapiłem się na szafę.
<laughs> I co zrobiłeś?
Skakałem w bedrocka.
<laughs> Lol. Co?
Tutaj nie ma zabezpieczenia, o lol.
O, brodawki! O, skrzynia!
Ta, czekaj, nie, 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 nie otwieraj jej. Poczekaj, ja idę do ciebie.
O, 10 obsydianu.
Aha.
Mówiłem, że będzie skrzynia.
Czekaj, stój.
Mówiłem!
Ja idę do ciebie.
Czy ja ci to mówiłem?
Nie.
Mówiłem. Weź ty się może nie spal.
Nie palę się, ale przez przypadek wylałem wodę na lawę.
No i co z tego?
Całą. Loli, ta woda nam spływa jeszcze do dołu.
No nie, świetnie.
Jeżeli nam zrobi coś z farmą, to ją poświęcę.
To twoja wina.
Poczekaj tam na mnie.
Co poświęcisz?
No tą wodę.
A jak chcesz ją poświęcić?
Nie wiem. Dobra, tu muszę oświetlić. Oczywiście, o, lawa. Oczywiście zawsze ja.
Ale nie.
O, brodawki.
I patrz. Mówiłem ci, że będzie obsydian.
Aha, no. Dobra, to tworzymy portal, ale kilof się przyda.
To w dzisiejszym odcinku idziemy do tego, do piekła?
No.
Ej, to wezmę te brodawki. I je bo w piekle o wiele szybciej rosną.
Dobra.
Ja nawet nie wiem, czy w normalnym świecie teraz rosną.
Czekaj, to ja idę wziąć wszystko, co nam jest.
Kiedyś rosnęły, ale chyba teraz już nie rosną.
To ja idę teraz idę wziąć wszystkie rzeczy, jakie nam są potrzebne.
Znaczy kiedyś nie rosnęły, może już rosną.
LOL!
Co?
Tam, gdzie było tak dużo lawy i diaksy, to wiesz, ile teraz jest creeperów?
Trochę.
Z 2.
Wow. Myślałem, że trochę więcej.
Kolejne diaksy!
O.
Creeper mi wybuchł i diaksy odsłonił.
No a w końcu wziąłeś tą mocną kosnę?
No tak, mam 10.
I daj mi trochę pochodni.
Chciałbyś miecz diaksowy?
Nie. Daj trochę pochodni. I a ile diaksów masz?
Czyli 2.
No daj mi pochodnie!
No idę na dół wziąć wszystkie rzeczy, co potrzebne. A mamy zapalniczkę?
Jezu, daj mi na razie pochodnie!
Do chwila.
I łopatę mi zrób.
Czekaj, my mamy flinta.
Nie, ja go właśnie teraz próbuję wykopać.
To odstawiam, to odstawiam.
I łopatę mi zrób.
Łopatę ci zrobię, to.
Pochodnie daj i...
Mączki kostną na razie schowam, bo idziemy do netheru.
Gdzie robimy portal?
Tam, na netherowym piętrze.
Dobra.
To
Tu chyba jest... Są chyba dwa netherowe piętra.
Aha. Czekaj, do netheru co nam się jeszcze przyda?
Ty!
Co?
Mamy chyba ostatnie piętro teraz.
Wezmę stak dyta,
Ej, chyba teraz ostatnie piętro będzie.
Aha, drewna trochę.
No!
Drugi żelazny kilo.
Ej, teraz będą ostatnie piętra, wiesz?
Aha. To całe jedzenie jakie mam. Nie, zostawię trochę.
Ostatnie piętro albo to jest przedostatnie piętro netherowe.
Dobra. Co jeszcze?
Lol, czyżby ta seria trwała 4 odcinki?
Co jeszcze? No to co? Czekaj. Lol, ale będzie przerywnik. Taki nagły.
Ten.
LOL! Znowu włączyłem nagrywanie.
Będzie też takie coś, co nie? Ej. No, świetnie, poszedł sobie.
Podejrzewam, że będzie. Co? Aha, okej. Włączony mikrofon miałem. Wezmę twój ochraniacz na głowę.
No, no, weź, weź.
I okej. Idę do ciebie. Chyba mam wszystko, co nam jest potrzebne. LOL, co to mi spadło? O, lol. O, to mam.
Ja sobie muszę jeszcze jedzenie wziąć, wiesz?
No to mam jedzenie.
Ale ja sobie wezmę.
Masz to, masz to, masz to, masz to, masz swój ochraniacz i masz to.
Czekaj, żeby... Wezmę trochę drewna, jakby co.
Dobra, to przejdziemy do netheru, w netherze się pobawimy i skończymy odcinek.
No. Czekaj. Coś jeszcze wziąć? Czekaj, popatrzę, czy coś jeszcze wziąć. Skąd mam piaskowiec?
Bo ci dałem.
A, chyba tak. Ej, czemu mi dałeś piaskowiec? Czemu go w ogóle z piasku przerobiłeś, jak mogliśmy sobie zrobić szkło?
Nie wiem.
No właśnie.
Dobra. <laughs> Na 3 robimy pauzę, bo już zaczynają mnie napastować.
Czemu na 3 zawsze? No ja robię już pauzę.
Bo ja lubię trójkę!
Ja już zrobiłem pauzę.
No to na 3.
No, tą pauzę!
LOL! Nie, ja w takim miejscu nie zrobię pauzy.
Co się stało?
Mamy tak jakby małą dziurę w biomie. Nie! Mamy
Dziurę w biomie? Co ty gadasz?
tak jakby małą dziurę w biomie grzybowym.
Gdzie jest biom grzybowy?
No tam, gdzie te grzybki, LOL!
A.
Takie coś i...
Nie mów, że tam wybuchłeś całą tą.
Nie! Takie coś ja tu wchodzę. I taki LOL! Taka impreza! Ten creeper, jakieś baśki. Kurde, wszystkie wybiłem, ale jeden creeper mi buchnął. No to...